Witam was. Rise of the Triad. Walka z bossem i epicka muzyka. Jedna z moich ulubionych. Dobra. Tylko kurde, nie mam pojęcia, czego się tu spodziewać. Oż ty! A, myślałem, że to jest ten z ciężkim karabinem. Mi się popieprzyło troszkę. W główce. A, że tu jest z kolei. O, w ogóle bezsensowny strzał. A to przeżył, o kurczę, aż się wierzyć nie chce. I tutaj jeszcze jest chyba... Dobra, nie macie tam. Będę miał nadmiar broni w tym poziomie prawdopodobnie. I trochę jedzenia. Ja tu mam trzy jeszcze wystrzały, więc nie najgorzej. Och! Kurde, to ci kolesie to są najwięksi cwaniacy. Błagają o życie, a jak są blisko, to jeszcze mi kradną. Sprawdzę z drugiej strony. A tutaj są jeszcze jakieś drzwi. Z daleka to wszyscy strażnicy wyglądają tak samo praktycznie. No oprócz tych szarych i czarnych. Kurde, drzwi są zamknięte. Także ja sprawdzić, co jest po drugiej stronie. Też będą drzwiczki tutaj z tyłu jakby... O, nie! Chodź tu. Ale beznadziejnie poleciały te rakiety teraz. Masz. Z bliska strzelę w niego, to będzie tak, że więcej trafi. O, skurczybyk, już myślałem, że przeżył. Koniec sekret? Nice. Ja się wrócę po broń. To bazuka zwyczajna jest. You begged a bazooka. A cóż tutaj jest w tym sekrecie? Strażnik. No dobra. Jeszcze jeden. Troszkę jedzenia. Dużo strażników, ale to musi być coś konkretnego, skoro sekreci mi tutaj chronią. To jest dziwne. Może to jest, kurde, obowiązkowy sekret, że tak powiem. Kolejny raz, dwa, trzy. Jeszcze jeden. Raz, dwa. Łoż, kurczę, to normalnie przeleciało przed oczami. Ach, zmarn... Nie, nie zmarnowałem. Um, hmm. Dobra, zobaczę, co tu jest, chociaż mi to podejrzanie strasznie wygląda. Kamizelka ognioodporna. Ło! Boję się, że tu mi normalnie boss wyskoczy zaraz. Sz. Nie wiem, co to ma być. O, skurczybyk, tutaj jest. A! To nie wiem, czy te granaty lecą. Zobacz tak. Raz, dwa, trzy. Nie wyszło mi to za dobrze. Trochę może oberwał od tych wybuchów, ale co tam. Dobra, zabity. Nie mam broni takiej silniejszej. Czyli będę musiał wrócić. Może znajdę jakąś, albo i nie. Co to jest? To. Ugh. Nie chciałem. Liczyłem na to, że od razu mi, kurde, mi tutaj zaczną strzelać.
To jest na klucz, okej, czyli nie mogę się tam dostać na, jak na razie. Jakbym chciał walczyć z bossem, to nie mogę na razie, po prostu nie mogę. Jeszcze nie, nie powiem, jeszcze nie. O kurde, ile tego naraz, jej. O jest! A to tylko po gościu. Kolejna kamizelka przeciwogniowa. Przeciwwybuchowa, czy jak to tam nazwać. No, chcę wysadzić te beczki, zniszczyć je. A, przy okazji kogoś się zabije, czemu nie? U. Coś tu jest. Kurde, może jakieś jedzonko w tych beczkach ukryli. Twórcy moi, ulubieni, kochani. Z Apogee, właśnie to chyba Apogee nie, nie stworzyło, tylko było dystrybutorem samym, ja tam nie pamiętam. To jest nieistotne, a tutaj mogę sobie przejść za to nawet. Um, Okej, mam klucz. Mam klucz srebrny, czyli mogę iść do... A tutaj jest taka kamizelka zupełnie, nie wiem po jaką cholerę mi tu dają. Chyba po to, żebym wziął ją i wal biegł do bossa. Wydaje mi się, że boss będzie do mnie strzelał z rakiet. Albo gorzej, nie wiadomo z czego, kurde, mi tu będzie strzelał. Na pewno coś wybuchowego. Mocno wybuchowego, no bo jak? Ach, mogłem się domyślić, kurna, że będzie jeszcze jeden taki kolo. Jeszcze jeden. Yeah, udało się. Proszę, koniec. A tutaj tyle tylko żywności. To jest ten cały wspaniały sekret, oprócz tego, że tu jest jeszcze coś. O kurde. Nic tu nie ma. No, ale tutaj to już się opłacało iść. Po pierwsze, mnóstwo bonusów, w tym losowy bonus. Jeśli okaże się, że wylosuję w tym bonusie God Mode, to będzie najkrótsza walka, jaką tylko mogę sobie wymarzyć. Oczywiście nie po jednym strzale, bo po jednym strzale nie, nie zginie prawdopodobnie aż tak dobrze by było. Znaczy by nie mogło być. Ale wiecie co, tu sobie nagram. Nie to, że będę teraz sobie specjalnie wczytywał za każdym razem, jeśli mi nie wyjdzie God Mode. Ewentualnie pies może się... Ewentualnie może być, mogą być grzybki, mogą być wszystko jakiś badziew. No, ale wydaje mi się, że za tymi drzwiami na klucz będzie już walka główna z bossem, więc jeśli będzie God Mode, oby, trzymajcie kciuki, że to będzie już po fakcie. Uwaga. Tego naprawdę nie zapo... Znaczy, tfu, nie spodziewałem się tego. Szybko wyjść stąd. I do bossa! Szybko! Mam nadzieję, że on tu będzie. Z nim walka.
Albo i nie. O kurde. Nie zdążę! Nie zdążę, bo jeszcze na złoty klucz, kurde, muszę... Może złoty klucz to on będzie miał. O kurde, szkoda. Zmarnowałem. Chciałem walczyć z bossem. Z tym całym wspaniałym bonusem, ale nie wiem. Ale tylko pomorduję wszystkich strażników w nieprawdopodobnie szybki sposób. Co w sumie też nie jest najgorsze. No cóż. Za dobrze by było. Ułatwiłem sobie bardzo, ale... No cóż. No teraz to się nie dam zabić po tym, jak byłem bogiem. Nie wiem, jakim cudem przeżył tą masakrę. A zaraz. Jeszcze tu nie byłem dla odmiany. O skurczybyk, tutaj normalnie z bazuką mi się pojawił. No pięknie. Co jeszcze? O kurde, jeszcze koleś. O, jednak te granaty chyba trochę w dół lecą. Tak, lecą trochę w dół, więc nie najgorzej. A. Pytanie, gdzie są kurde bronie? No tutaj jest jedna jakaś broń. Ile mam ammo? Pięć, no to się opłaca zamienić. Przynajmniej na tę chwilę. No ja sobie wysadzę to, wezmę trochę żywności podgrzanej i liczę na to, że za tymi drzwiami, które tu będą na złoty klucz gdzieś, w końcu będzie mnie czekać finałowa walka. Tylko pytanie. Eee, tak, bo tutaj jest takie małe pomieszczenie w samym środku, więc raczej innej możliwości nie ma. Ale kurde, czym ja mam z nim walczyć? Przynajmniej mogę zawsze cofnąć po pewną... Pełno tam jedzenia zostawiłem w pewnym miejscu. Whatever. W tym odcinku dużo walki prawdopodobnie nie zobaczycie. O, skurde. Po pierwsze uruchomiłem bossa. Po drugie, jest otoczony przez pełny... Pełno strażników tu jest, kurde blade. O, shit. I pełno jedzenia też swoją drogą. Co ja muszę się ruszać cały czas, bo ja tutaj oberwę. O, jest! I Sebastian Kirst, który jeździ na wózku. I strzela do mnie... Fuck! Strzela do mnie sterowanymi jakimiś minami, cholera jasna. Prawdopodobnie. Prawie sterowanymi. Na szczęście nie do końca. A ja muszę wziąć bazukę. Jest walka, jest walka, jest walka! Jeszcze skurczybyk tutaj.
O rany. O, tu się dzieje, kurde, dziwne rzeczy. O, dostałem go od granata! Super, jeszcze zginę pewnie od takiego dziada cholernego. Tak, wiedziałem, zginę od strażnika z karabinem. Trzeba najpierw wszystkich zabić. Ale przynajmniej widzieliście, jak będzie wyglądać walka z bossem. Będzie bardziej na równych warunkach niż ta, co było z poprzedniej. Będzie ciekawsza, chociaż chyba prostsza jednocześnie. Ciężko powiedzieć. Zrobię tu sobie przerwę. Do usłyszenia w kolejnej części. Sebastian Kirst.